Witaj na kanale Sembot. W tym tutorialu pokażemy, jak rozwiązać problem z monitorowaniem cen produktów w Sembocie, gdy monitoring nie działa. Pokażemy, co zrobić w przypadku produktów z kodem GTIN oraz bez kodu GTIN. Przykład z życia. Sklep internetowy z odzieżą zauważył, że konkurenci często obniżają ceny swoich produktów. Wykorzystując Sembota do automatycznego monitorowania cen, sklep mógł błyskawicznie reagować na te zmiany i dostosowywać własne ceny. W rezultacie sklep zdołał utrzymać konkurencyjność i uniknąć strat, a jednocześnie zachować wysoki poziom zysków. Przejdź do zakładki Price Monitor. Z poziomu tej zakładki możesz monitorować ceny swoich produktów na podstawie kodu GTIN. W przypadku produktów, które nie posiadają kodu GTIN, również możesz je monitorować na podstawie frazy tytułowej produktu i ręcznym dopasowaniem do konkretnego produktu. Przejdź do zakładki Not Monitored, w której znajdziesz wszystkie produkty z pliku wejściowego, które nie są jeszcze monitorowane. Kliknij przycisk Column Settings i dodaj kolumnę GTIN. Następnie dodaj produkty z kodem GTIN i bez kodu GTIN, aby zobaczyć, jak się zachowa system w tych dwóch przypadkach. Kliknij przycisk Monitor Selected. Wybierz język i lokalizację, następnie kliknij Submit. Produkty zostały dodane do monitora cen. Przejdź do zakładki Monitored. Nowe produkty pojawią się na końcu listy. Kliknij przycisk Column Settings i dodaj kod GTIN. Nowe produkty mają status Before Downloading Data. Dane powinny pojawić się następnego dnia. Natomiast status dla produktów bez kodu GTIN to Not Match. Co zrobić w takiej sytuacji? Kliknij w koło zębate, następnie Match Product. Po lewej stronie pojawił się produkt bez kodu GTIN, a po prawej stronie pojawią się dopasowania, które system wyszukuje na podstawie tytułu produktu. Dopasuj produkt i kliknij przycisk Save Matched Product. Od następnego dnia system będzie zbierał dane na temat Twojego ręcznego zmapowania. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu. Zasubskrybuj kanał Sembot, jeśli chcesz być na bieżąco z informacjami o naszych rozwiązaniach marketingowych i nowinkach ze świata technologii, performance marketingu i AI. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.